Witam Was, moi drodzy, w, witam Was, moi drodzy, w kolejnym mega szybkim odcinku, który robię naprawdę na bardzo szybciocha, bo nie mam za bardzo czasu. O co chodzi? Chciałbym się przekonać, yy, czy da się coś oszczędzić, nad czymś oszczędzić. Dobra, nie będę owijał bawełnę. O co chodzi? Mamy wkrętarkę tego typu i problem jest taki, że chcemy wymienić w niej e, szczotki, ponieważ no szczotki, tudzież e, zaraz przejdziemy do rzeczy. Chcemy wymienić szczotki, ponieważ powiedzmy, że już się skończyły. E, w te elektronarzędzia naprawdę mają spoko przekładnie, wszystko jest na metalu i tak dalej, no w sumie niebieski Bosch, no to nie mam tutaj co gadać, mówię tutaj o modelach tych dwunastowoltowych. Bardzo często ich używam, bo są naprawdę bardzo spoko. Mam ich kilka sztuk, jak widzicie, na którejś giełdzie. I postanowiłem sprawdzić jedną rzecz. Jedną zgarnął M C sobie i kupił silnik. Oczywiście tutaj szczotki, żeby wymienić, jest dosyć, dosyć dziadowsko, bo szczotki są zintegrowane jakby wewnątrz silnika. Zaraz zobaczycie to zresztą na filmie. I je się, no wiecie co, no da się to wyjąć, da się to wymienić. Szczotkotrzymacz też, ale jest to kompletnie nieopłacalne, bo jest tyle roboty, tam trzeba mm, odginać takie blaszki, żeby rozebrać silnik w zasadzie, a to się nie opłaca, ponieważ w Polsce, no i właśnie, dlaczego się nie opłaca? M C kupił silnik, gdzie na aukcji było napisane, że to jest silnik dedykowany do Boscha, no właśnie do tego modelu, zapłacił za niego chyba sześćdziesiąt kilka złotych. Stwierdziłem, że coś musi być nie halo, bo z tego co wiem, to bardzo dużo silników, no mimo wszystko Chińczycy robią do tych wkrętarek. I kwestia jest taka, że one są bardzo podobne, bardzo bliźniacze te konstrukcje, przynajmniej te silniki dwunasto powiedzmy woltowe, chociaż nie mówię, że inne takie nie są. I postanowiłem po prostu poszukać innego silnika dwunastowoltowego. Znalazłem silnik dwunastowoltowy Makity akurat, znaczy Makity. Wszystko jest made in China, pamiętajcie. Makity o oznaczeniu sześć dwa dziewięć osiem jeden siedem osiem. Kosztował mi on dwadzieścia trzy złote, ale kolejna ciekawostka, u my friendów widziałem, że te silniki możecie kupić po chyba niespełna, wyjdzie to piętnaście złotych. Więc jak widzicie, wymiana szczotek, które kosztowałoby w granicach dziesięciu złotych, mija się z celem, bo zbyt długo zejdzie z rozłożeniem tego, później ze złożeniem tego, to trzeba odgiąć blaszki i tak dalej, nie opłaca się. I kupiłem ten silnik Makity. sześćdziesiąt parę złotych kontra powiedzmy te dwadzieścia złotych. No kupiłem trzy razy taniej ten silnik. Na pierwszy rzut oka teraz jak przyłożyłem te silniki, to wyglądają bardzo podobnie, nawet jakąś tam część wspólną w numerze swoją mają. Więc teraz rozkręcę jednego z takiego Bosch, jednego z takich Boschów rozkręcę. Boschy? Boschów? Wiecie o co chodzi, wkrętarkę rozkręcę. I zobaczymy, czy ten silnik będzie pasował zamiennie, czy trzeba kupić ten za sześćdziesiąt złotych faktycznie, czy można kupić ten nawet za piętnaście złotych u My Friendów. Więc zapraszam Was do oglądania i sorry za ten przydługi wstęp, ale no musiałem powiedzieć całą historię, żeby to miało jakikolwiek sens. A więc zapraszam Was do oglądania, no i do subskrybowania. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, no to wiesz, no palnij tą subskrypcję. Jak Ci się znudzi albo nie spodoba coś później, to sobie możesz odsubskrybować, a później jak Cię znajdzie znowuż ochota, to będziesz mógł z powrotem zasubskrybować, a później, no dobra, przechodzimy do odcinka. E, tutaj jak widzimy, wkrętarka akurat nie ma takiego przełącznika, który udało mi się gdzieś tam dorwać. Miejmy nadzieję, że podpasuje. Zresztą tutaj też jakiś mam, ale to jest jakiś inny. Kupiłem kilka takich przełączników, nie wiem, czy one podpasują, ale nie o tym mowa. Wkrętarki akurat kupiłem, nie miały tych przełączników. Prawdopodobnie pracowały na linii, gdzie po prostu jedne miały być do wkręcania, drugie odkręcania. No i po prostu ktoś się blokował, wymontowywał, żeby się nie myliło. Nie wiem, tak jest. To jest moja teoria, może macie jakąś inną. Zobaczymy, ten przełącznik powinien tutaj, tak mi się wydaje, przynajmniej podpasować. Zaraz to sprawdzimy. Więc rozkręcamy naszą wkrętareczkę. Pamiętajcie, że ona po wymianie, jeżeli to podpasuje, ten silnik, to w takich zadaniach domowych powiedzmy, to to jest już dożywotnio ją macie. Bo takie wkrętarki, akurat się dowiadywałem tam w pewnych miejscach, one potrafią działać po prostu niemalże nieprzerwanie, noc i dzień, noc i dzień przez ileś lat, więc naprawdę są spoko. Jeżeli chodzi o przekładnie i tak dalej, bardzo rzadko się zdarza, żeby coś się zepsuło. To samo z elektroniką, więc tak jak mówię, jedynie te szczotki, a w tym przypadku, no mówię, zaraz Wam pokażę, jak wygląda silnik. Nie opłaca się wymieniać tych szczotek, bo, bo to jest za dużo zachodu. Tu jeszcze takie coś mamy z tyłu, musimy to wypiąć. No i co? Wszystko odkręcone. Otwieramy. No i teraz krótka opowiadka, co tutaj się dzieje może w tej wkrętarce. Więc co? Mamy włącznik, tutaj mamy osłonkę taką od naszego światełka. E, pękła w zasadzie, jak widać. Mm, przełącznik, elektronika, radiator do chłodzenia naszego, e, naszej elektroniki, MOSFETów, tak dalej, nieważne w zasadzie czego. Tutaj od góry mamy nasz e, przełącznik biegów. Jak to działa, kiedyś Wam pokazywałem, więc sobie tutaj zobaczcie, tutaj mamy tą, ten dynks, który to zmienia, nasze biegi. Zakładamy to w ten sposób, że wsuwamy i wtedy nasze biegi możemy zmieniać. To taka krót, krótkie przypomnienie, jeżeli ktoś tam tego filmiku nie widział, jeżeli ktoś chce dokładnie, to niech sobie zobaczy, jak rozebrać <clears throat> i przesmarować, to też widzimy. No i teraz co? Wyjmiemy nasz silniczek. Na początek fajnie by było odpiąć to, bo trzymajcie to sobie w ten sposób, żeby nie rozsypać sobie przekładni. Nie jest to jakaś wielce skomplikowana do złożenia przekładnia, ale po co sobie robić dodatkową robotę. Więc teraz tak o, łapiemy to w tym miejscu i Rozkładamy. Tutaj przekładnię w tym miejscu możemy otworzyć, to możemy zdjąć do góry, tam jest taki, taka blaszka, w zasadzie ona jest tutaj, będzie ciężko nam to później włożyć, więc tego nie dotykamy, niech zostanie w całości. I tak wygląda nasz silnik od Boscha. I on tutaj ma właśnie takie ciekawe oznaczenie, bo tutaj mamy cały jego numer, jest zdecydowanie chyba inny niż Makity, ale końcówka jest C C W piętnaście. Silnik nowy Makity, zobaczcie, wygląda bardzo bliźniaczo. Również ma te nasze miejsca, w których musimy natrafić, bo nasze pudełko, opakowanie, przepraszam bardzo, widzicie, też ma ten taki, zaraz wam to czymś wskażę, nie paluchem, sorry, że mam brudne paluchy też, ale właśnie to rozkręcam, mam brudne ręce. Widzicie, tu jest ten dynks i on musi trafić w, przepraszam, gdzie to jest? To o, tak? To żłobienie musi wejść w to. E, czymś się silnik różni? Ten trzpień nie wystaje. W oryginale wystaje, tutaj nie. Ale to nie jest za bardzo potrzebne nam, żeby to wystawało. Jedynie co widzę, może się różnić i faktycznie to się może różnić, to nasza przekładnia. Trybik, ten, który tutaj mamy. E, to się da wymienić i zaraz to w zasadzie wymienimy, jeżeli ten nie podejdzie, bo poza tym gabaryt to jest dokładnie ten sam silnik. Po prostu każdy producent widocznie coś sobie wymyślił, żeby to było inne. Zobaczcie, nawet oznaczenie tej czerwonej kropki to jest wszystko, wszystko to samo. No to jest dokładnie ten sam silnik. Teraz oznaczenie pełne Boscha podam Wam, jeżeli ktoś będzie potrzebował, zanim sobie rozkręci, będzie mógł sobie zamówić. Oznaczenie w Boschu to jest Q N czternaście pięćdziesiąt osiem zero pięć i końcówka, o której mówiłem, C C W piętnaście. Natomiast w Makicie mamy Q D czternaście, czyli zaczyna się tak samo, ale tutaj mamy osiemdziesiąt osiem jedenaście, czyli jest inny numer, no i oczywiście C C W piętnaście. Zobaczmy teraz, czy to z naszą przekładnią się dogada, ale już widzę, że nie, raczej się nie dogada. Tak, nie dogada się. Stricte jeden do jednego. Więc opcja jest taka, że trzeba będzie to ściągnąć. Będzie trzeba to ściągnąć, a to nie będzie aż takie proste, bo będzie to trzeba jakimś w sumie ściągaczem, e, ściągnąć. Ściągaczem ściągnąć, tak trochę mówię. Kali chcieć, kali dać. Ale potrzebny będzie nam do tego celu, e, ściągacz i później trzeba będzie tak samo tutaj ściągnąć i to nabić. Więc w zasadzie nie ma tam jakiejś wielkiej mycyi, tylko żeby tego nie uszkodzić. I tak się zastanawiam, czy ja to teraz będę robił, czy wam to później po prostu dogram. E, bo mówię, tak jak teraz miało to być bardzo na szybciocha, a nie mam czasu za bardzo, więc prawdopodobnie na materiał dokończę nagrywać za kilka dni.
Po raz kolejny Wirax ratuje sprawę chyba. Jeżeli ktoś nie ma palnika, to słuchajcie, drugi sposób. Kątówka, tudzież szlifierka. Niemal, zobaczcie, do zera. I teraz wystarczy gdzieś to coś lekko puknąć, uszczypać i w ten sposób też możecie zdjąć. Chciałem wam pokazać po prostu inny sposób niż palnik, żeby takie coś zdjąć. Dobrym pomysł, dobrym pomysłem też byłby taki właśnie zakuwacz do łańcuchów rowerowych, tylko on ma ten spód, mój akurat troszeczkę za gruby i tu by było ciężko, ale też można to przerobić urządzenie, tudzież kupić z mniejszym tym spodem i też nie ma problemu w ściągnięciu tego. No więc tak jak mówiłem, kilka sposobów jest różnych na ściągnięcie tego, nie jest to wielkim problemem. No i teraz pozostało tylko i wyłącznie założyć nową końcóweczkę na nasz silniczek. Pamiętajcie, żeby nie położyć silnika gdzieś w taki sposób i tłuc, tylko musicie położyć tym wystającym cyckiem, nazwijmy to, żeby nie wchodzić w polemikę, co to jest. Tym cyckiem od naszego wirnika kładziemy, żeby był podstawą i na górę możemy nabijać przez na przykład mały kluczyk jakiś typu siódemka, ósemka. Nabijać nie za daleko, nie za blisko. Zaraz zobaczcie, jak to nabiję. Nie mam za bardzo statywu, nie mam wam jak tego pokazać, więc za chwileczkę zobaczycie. Samą końcówkę tą tutaj u góry można by było, powiem wam, troszeczkę wyszlifować, bo mogła się tam troszeczkę podrapać. Będzie na pewno łatwiej założyć. Delikatnie, tylko wiecie, wypolerować to. Jak widzicie, wyszedłem na zewnątrz na kawałek marmuru. Mam nadzieję, że on nie pęknie, granitu, żeby to zrobić, ponieważ no, to jednak trzeba użyć troszeczkę siły, a biurko mi sprężynowało. Rozgiąłem blaszki od plusa i minusa i teraz kładąc to w ten sposób mogę to nabijać. Jak widzicie, jestem już na równi. To by było lepsze, tylko to jest zakrzywione. Może rozklepiemy sobie szybko to. Nie rozklepiemy sobie tego.
O nie!
Brałem to pod uwagę i jednak tak się stało. No dobra. Spoko, jakby była do tego druga osoba. Trochę znowu za daleko. Ale zobaczmy, może nie będzie aż tak za daleko. Zaraz zobaczymy, czy jest za daleko, czy nie. Jeżeli jest za daleko, no to <laughs> trzeba będzie się troszeczkę cofnąć. Tutaj nam dosyć mocno to poleciało.
Kolejna sprawa, moi drodzy, że udało mi się znaleźć trochę lepszą obudowę. Tutaj też coś nie, nie działa, więc póki co wezmę i wymienię obudowy. Składając to od razu włożę to już po prostu do nowej obudowy, więc tu już Was nie będę raczej zanudzał, bo widzieliście, jak to się rozkłada. Także, moi drodzy, składamy i za chwileczkę się widzimy. Zobaczcie, nagle zrobił się tutaj silnik bezszczotkowy. Nie, no dobra, to jest inna wkrętarka. Obudowa wymieniona. Bieg w jedną stronę. Wiadomo, że to nowy silnik, to on się jeszcze troszeczkę musi na pewno tam poukładać. Wiem, że niektórzy producenci zalecają włączyć taki silnik na pełnych obrotach. To chyba było nawet w przypadku Dremela czy Proxxona. W taki sposób, żeby te szczotki się ułożyły. A więc co? Lewa, prawa, lewa, prawa. Do bani jest ten uchwyt na aparat, bo on strasznie mi się wygina, więc zaraz czegoś innego nagram końcówkę, wezmę tą kamerę. No i co, moi drodzy, tak to wyglądało. E, bardzo prosty zabieg. Zastanawiałem się, czy jeszcze nie wziąć tego silnika, nie rozdupcyć za przeproszeniem od tyłu i nie pokazać wam, jak wymienić te szczotki. W zasadzie nawet od nowego silnika można by było zamienić te szczotki, ale uwierzcie mi, że nie chce mi się. No po prostu trzeba spiłować albo odgiąć te rzeczy, które za te takie haczyki, które są z tyłu przy silniku, które go trzymają. No i później by trzeba to jakimś przecinakiem czy czym, czymś po prostu delikatnie zagiąć. Robiłem to czasami kiedyś, już dawno tego w zasadzie nie robiłem, ale szybciej moim zdaniem jest po prostu zdjąć ten trybik ze starego, założyć na, na nowy, gdzie średnica jest w zasadzie wszystko jest to samo. E, kwestia jest taka jedynie, że ja troszeczkę się widzieliście męczyłem z tym, bo nie miałem e, odpowiedniego ściągacza, zakuwacza. Jeżeli ktoś takie coś ma albo chce mu się podjechać do jakiejś Castoramy czy innego marketu budowlanego, żeby kupić coś takiego, no to to już w ogóle będzie chwila, e, chwila, moment, moi drodzy. A więc co? To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mam nadzieję, że nie był zbyt długi. No i co? No i w zasadzie do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka.